Tygrys szablastozębny w minutę. Jeśli chodzi o jakość wykonania, calutki jest praktycznie sztywny, no może trochę te ząbki są, bardziej kły są yy, giętkie, natomiast reszta jest sztywna. Jeśli chodzi o wygląd, bardzo ładny jest. Nie ma się do czego przyczepić, naprawdę jest bardzo, bardzo dobrej jakości. Wszystkie detale są na miejscu, wszystko jest naprawdę w jak najlepszym porządku. No nie ma się totalnie do czego przyczepić. Jeśli chodzi o wielkość, powiedzmy, że jest średnia, no gdzieś około lodowego wilka ze Schleicha. Jeśli chodzi o cenę, trzydzieści trzy złote. I szczerze mówiąc, jak zbieracie dinozaury, mogę go gorąco polecić. A jeśli zbieracie inne zwierzęta, bym się zastanowił, ale szczerze mówiąc za trzydzieści trzy złote to mogę w sumie każdemu go polecić.